Cześć, z tej strony Wikix. Ucięło mi nagranie, więc może spróbuję to zrobić jako dwa filmy, ale jak mi nie wyjdzie, no to oglądajcie to jako jeden film, bo bez sensu będzie, jeśli... Bo to musi być jako jeden film. Urwało mi nagranie, więc będą to trwać naprawdę dwa odcinki, to może być jeden, więc lepiej tak, o nie. Tutaj i nie pomyślałem, ale dobra. Doszliśmy do tej góry, a będziemy to kopać długo. Strasznie długo. O, już mamy Uj, prawie spadłem. Spaść z tej góry to nie byłby dobry pomysł. Bo to jest tak wysoko i to lata najlepsze jest. To w tym. I teraz tu musimy wykopać kamiennym kilofem, bo się nie da inaczej. Prawie spadłem. Co my tu jeszcze mamy? No naprawdę wysoko, więc lepiej stąd nie skakać. Bo żebym miał wiaderko, to bym zrobił bez problemu, bo umiem. Dobra, nie ma dziury. Też nie powinno być zresztą. Tam widziałem jeszcze na górze trochę żelaza, więc tam też zaraz dojdę. Jest. Wejdę na samą górę, bo tu może przejdę sobie się. Tam jest. No, jesteśmy. Dojdźmy tędy, tędy. Dobra. Dojdę na samą górę. Śnieg pada? Dawno w Minecrafcie nie padał śnieg. Ja zresztą tego nigdy nie widziałem też. Ale okej. Dobra, jestem na samym czubku. Ale tutaj to lepiej długo nie pozostać. A deszcz też pada. Bo tu różnie może być. Naprawdę różnie. Już mamy ognisko. Teraz jak... Oj, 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 ulala. Tam, o. I o. No i tutaj trzeba coś zjeść, bo zaraz... Mam tylko tyle jedzenia? O nie. Dobra, ale uda mi się jakoś. Zawsze mi się uda. No. Uda mi się zejść z tej góry, ale długo mi to na pewno zajmie.
A więc, no tak, schodźmy, kopmy to. Trochę na pewno nam się zwróci. O nie, ale ja tu widzę zombiaki i te. To ja nie wiem, może już widzę, że popełniłem błąd. Zbyt dużo pająków tutaj jest. Tam w ogóle creeper jest. O nie. Dobra, użyję tego kilofa, bo to jest za wolny. Jakby mi się udało gdzieś tu skoczyć do wody. Dobra, nieważne. Buduję jakiś szybki domek. Mały domek. Oczywiście. Mogą mi wejść pająki. Ale to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć!